Siema, siema, tutaj torii, widzowie, miałem dzisiaj nagrywać inny odcinek, totalnie nie miałem tego w planach, ale jestem sam w domu z moim bratem i słyszymy u góry na strychu jakieś dziwne dźwięki. Boję się, nie mam pojęcia, co to może być, idziemy to sprawdzić. Zawsze jak byłem mały, to się bałem wchodzić na ten strych. Robię to specjalnie pod odcineczek, mam nadzieję, że on dobrze wyjdzie i się wam spodoba, więc ocencie to łapką w górę. Dobijamy tutaj powiedzmy 2000 łapeczek i robimy kolejny jakiś mega mocny odcineczek, więc to zależy od was, szybciutko lajkujcie i przy okazji tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmiku, wystarczy, że mnie zasubskrybujesz, więc polecam. A teraz już nie przedłużamy i lecimy na strych. No dobra, tak wygląda wejście na mój strych, to jest naprawdę strasznie. Naprawdę, tu nie było od mega, mega dawna remontowane. Zresztą zazwyczaj takie pomieszczenia są mega straszne. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Muszę wejść tam na górę. Mam nadzieję, że tam nic nie będzie, serio. Dobrze, że idę z bratem, bo sam to trochę bym się cykał, szczerze. Zawsze jak byłem mały, totalnie się tu bałem wchodzić. Dobra, przy okazji zobaczymy, co ja tu mam na strychu. Jakieś stare buty różne. Tak się ten strych zaczyna. Wchodzimy dalej. Tutaj w ogóle jakiś obraz. Co jest, ty? Ale naprawdę, ja myślę, że możemy tam w środku znaleźć coś bardzo ciekawego. Oglądajcie ten filmik do końca. Idziemy powoli. No myślę, że tu nikogo na szczęście nie będzie. No oby, nie? Bo wątpię, żeby ktoś na mój własny strych wlazł. Ale były jakieś dziwne dźwięki. Może jakiś szczur tu wleciał. Ej, serio, giga się cykam. Dobra, pierwszy rzut oka na mój strych. Patrzcie to, jak to się prezentuje, nie? Porąbane to jest. Zobaczcie. Ja się trochę cykam. Ten strych jest dosyć duży, ale jest też niski. Jak widzicie, muszę być schylony, bo zahaczyłbym głową. No i chodźcie, chodźcie za mną, widzowie. Pokażę wam, co my tutaj takiego ciekawego na tym strychu mamy. Poszukamy jakichś takich dziwnych rzeczy, bo to jest mnóstwo staroci. W ogóle tu mam jakąś paczkę od Supercella starą, co nie? Oczywiście zostało tylko pudełko, ale no jest na strychu. Tutaj jakieś stare kołdry, nie mam pojęcia. Ty, ile tu jest jakichś butelek dziwnych. Po czym one są? Po jakichś orężadach chyba. Ej, mega dziwne. Słoiki jakieś normalnie chyba na ogórki takie puste czekają. Mega strasznie to wygląda, no zobaczcie, co to jest w ogóle. Oglądajcie do końca, bo myślę, że pójdziemy jeszcze do mojej piwnicy. To jest drugie straszne miejsce w moim domu i troszkę też dokładnie ją poznacie, więc no nie możecie tego przegapić, widzowie. Co jest? To są nawet gitary. Ja w sobie nigdy nie grałem, tam parę razy może sobie popróbowałem, ale nigdy nie umiałem grać na gitarze. Jak ktoś z was umie, to napiszcie w komentarzu, dobra? Postaram się przypiąć serducho. Lecimy w dalsze miejsce. Tu jest jakiś materac w ogóle jakby nowy. Nie mam pojęcia, o co z nim chodzi. Ej, te dywany w ogóle. One tak strasznie wyglądają. Ja się zawsze bałem takich dywanów. One były u babci, bo jej... <laughs> Dobra, co my tu jeszcze mamy? Uuu, to jakieś dziwne części, jakaś rura, pudełka. Wszystko tu jest, mordeczki, jakby porzucone, nie? Tutaj jeszcze walizki, to te walizki się przydają, jak gdzieś się jedzie na jakąś dalszą podróż. Ile tu jest worków? Oczywiście nie są to worki ze śmieciami, tylko worki z jakimiś, nie wiem, niepotrzebnymi ciuchami, niepotrzebnymi ubraniami i tym podobne. Jest tutaj też bardzo dużo pajęczyn, co wam pokażę. Nie wiem, czy to widać? Chyba widać. <laughs> No, miejsce serio dosyć straszne. Dobra, lecimy dalej i tutaj myślę, że zacznie się taka trochę ciekawsza część. W ogóle tu mam jakiś chyba telewizor stary. Co to jest w ogóle, ty?
Uwaga, otwieram, robimy opening, widzowie. To wygląda strasznie akurat giga. Nie gadajcie, to są jakieś porcelanowe kubki. Pewnie po jakiejś mojej pra, pra, pra babci, <laughs> więc potęga. O, a tutaj są rzeczy na święta, one jeszcze niedawno stały w moim pokoju, co nie? Mamy na przykład tutaj taką maskotkę, ona jest całkiem fajna, dostałem ją kiedyś od widza. No i jeszcze kilka innych takich mocnych ozdób, jak szyszki, normalnie bombki na choinkę, to wszystko mieści się tutaj. Tu mamy jakieś piłkarskie moje stare koszulki, zobaczcie, koszulka Włoch z numerem 7, Del Piero, naprawdę stara koszuleczka i w ogóle jaka mała, no widzicie, teraz już nie wszedłbym w nią, więc tu macie pokazane, że to są moje stare takie rzeczy po prostu, które tutaj mam. Kolejne ozdoby świąteczne, na przykład czapka choinka, która była w kilku moich odcinkach, tu jakieś wieńce, jak widzicie nawet na Halloween. O, już się nie mogę doczekać Halloween w tym roku, jak będzie, też te ozdoby poprzynoszę do domu. Zobaczcie, co my tutaj mamy, kolejne bombki jakieś, no jest tego naprawdę mnóstwo, nie? Co to, jakieś chyba też zabawki tu mogą być w ogóle moje stare. Nawet mam paletki do tenisa, ja sobie w tenisa pykam, ale nie tymi paletkami, to są jakieś stare. Skarbonka, ej, ciekawe, czy to jest jakiś hajs, uwaga, bierzemy ją. O, niestety pusta. Kurde, jakby tam było <laughs> kilka stówek, to bym się zaskoczył. Co jest? Czy tam jest bęben i tamburyno? Nie no, czego ja tu nie znajdę na tym strychu? Robimy teraz unboxing skrzynki z zabawkami. Tu jest dużo moich starych zabawek. Ej, patrzcie, <laughs> poznajecie tego pana? Robert Lewandowski. Uwaga, obracam na drugą stronę. Jest taki piłkarz. Napiszcie w komentarzu, z jakiego jest klubu, zobaczymy, czy znacie się na piłce nożnej. Dobra. Jakaś dziwna kostka Rubika wąż? Nie mam pytań, ja się boję, co ja tu... O, nerfy są normalnie, co jest? Patrzcie to, widzowie. Ej, ja miałem dużo nerfów akurat, tak samo mój brat. My mega lubiliśmy nerfy i to jest spoko. To jakieś stare medale, proszę bardzo, też się je zdobywało. Dobra, a teraz znalazłem taki kufer, <laughs> normalnie to jest skrzynia ze skarbami na moim strychu. Chodź tutaj pokaż, zobaczmy. Niestety nic nie ma, myślałem, że coś fajnego akurat będziemy mieli. Kolejne pudełko od Supercella i dodatkowo PS5, co jest? Ale to też tylko pudełko, bo normalnie PS5 mamy w domu. I nie uwierzycie, co ja znalazłem. Zobaczcie, to jest podkładka pod myszkę, która jest dywanem. Normalnie na biurko sobie to rzucacie i to nie jest taki dywan, którego dajecie na podłogę, tylko na biurko to jest taki specjalny materiał. No i ja mam ją na strychu, bo w sumie nie pasuje do mojego pokoju, ale to taka ciekawa, nie? Więc sobie ją wziąłem. Zaraz pokażę wam coś najmocniejszego na strychu i później przejdziemy do piwnicy, ale najpierw patrzcie, ile tu jest foteli w ogóle różnych. I mamy nawet pufę od Diablo, jedną tutaj musiałem przynieść na strych, bo już mi się nie mieściła w domu. I najlepsze jest to, że tutaj macie pozostałości, nie wiem, czy to widać, po osach. Normalnie mieliśmy tam pszczoły czy osy, które były na naszym strychu. Zrobiły sobie tutaj gniazdo i trzeba było wzywać normalnie straż, żeby to usuwali, czajcie? I tak na koniec strychu deska surfingowa, też ją tutaj mamy. Teraz schodzimy i idziemy do piwnicy, bo tam może być równie ciekawie. Następnie wbijamy do piwnicy, tutaj już może aż tak bardzo strasznie nie będzie, ale też jeszcze kilka rzeczy jest nieodnowionych, więc może być ciekawie. Na przykład mamy konewkę, a tam jest kolekcja moich piłek, już kiedyś wam ją pokazywałem, nie? Mnóstwo ich tutaj jest, czy to do siatkówki, czy to do koszykówki, no ale głównie oczywiście do piłki nożnej. Tu jakaś stara hulajka, Tak to wygląda. O, patrzcie, tu mamy jakiegoś starego grilla, oprócz tego dużo drewna i ogórki, i ogórasy, też je wam kiedyś pokazywałem. Możecie kojarzyć część rzeczy z tej mojej piwnicy. A teraz przechodzimy do dalszej części i otwieramy straszne drzwi. No, wyglądają one strasznie, uwaga. Co za nimi będzie, moi drodzy? Chodźcie, chodźcie. Zobaczymy. Okej, tak to wygląda tutaj. Patrzcie, tam mamy jakieś ziemniaki. Często stąd trzeba schodzić i po prostu brać ziemnioki na obiad, bo tutaj zawsze je dajemy. No i kolejna dawka słoików, których jest naprawdę dużo. Czy to z jakąś papryką, czy z jakimiś ogórasami. No trochę tego jest. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia i tutaj, moi drodzy, mamy, jak widzicie, piec. Jest to piec elektryczny, oprócz tego jakaś taczka. Ej, tu jest strasznie giga akurat, nie? Tu zawsze był węgiel, ale już nie mamy tutaj w domu węgla, nie palimy węglem, tylko normalnie elektrycznym piecem. Ale wielka tuba, to wygląda jak pralka, ale swoją drogą pralki tutaj będą, bo tu chcemy zrobić pralnię. I teraz chyba moje ulubione pomieszczenie w piwnicy, czyli taki mały pokoik, w którym jest tak naprawdę wszystko. Czy to znowu jakieś słoiki, jakieś różne rzeczy, ale mamy na przykład doniczkę z kwiatem, jest nawet kosiarka, oprócz tego jakieś worki na śmieci, tam jest basen normalnie, tak, to coś to jest basen, to się rozkłada, więc jakieś też dmuchańce z basenu tu mogą być, stary, jakiś bardzo stary odkurzacz, nawet są sanki, widzicie, to zielone to są sanki normalnie, tutaj tak samo, więc jest tu mnóstwo rzeczy. Tą narzutkę miałem kiedyś na odcinku jednym, który nagrywałem. Idziemy do kolejnego pomieszczenia i moi drodzy, co my tu mamy? Też jakieś dziwne rzeczy, tutaj kolejne instalacje gazowe, zobaczcie, jak to wygląda. No i rowery, to akurat nie mój. O, kolejny rowerek nawet tutaj. I ostatnie pomieszczenie, w którym mamy ziemię, tak, i opony. <laughs> To chyba nawet są z mojego auta, ale nie jestem pewny, bardzo możliwe. I to jest tak zwana trumna, ale spokojnie, nie na ludzi. Trumna do auta, taka, gdzie się daje ją na bagażnik i bierze się dużo rzeczy. O, to jest coś do wyławiania brudów z basenu. Oprócz tego tutaj też jakieś różne takie specjalne płyny basenowe, które mają, no, oczyścić basen. Kolejne koła, to chyba letnie właśnie, bo teraz zimówki są założone i mnóstwo rowerów, cała kolekcja rowerów. Jest też taka altanka, którą daje się na ogródek. Patrzcie, ile śrubokrętów, jaki potężny zestaw. No ładnie to wygląda, tu jakieś śrubki, dużo tego. No i co, kolejne części basenowe, proszę bardzo, proszę bardzo. I w sumie to chyba wszystko. A patrzcie, to mam jakieś butle normalnie jakby z tlenem dla jakiegoś kurde nurka. I tym w sumie akcentem będziemy kończyć ten filmik. Najważniejsze, że nikogo nie było na strychu, to cieszy mnie najbardziej. Jesteśmy sami w tym domu, więc nie mam się czego bać chyba, ale serio były jakieś dziwne dźwięki, nie wymyślałem sobie tego. Do zobaczonka w kolejnych. Elo!